Który koń będzie najszybszy w poszczególnych gonitwach, kto go trenuje, kto startuje w roli jeźdźca? Pytania przed każdym dniem wyścigowym są praktycznie te same. Już dziś możemy zapewnić, że w najbliższą niedzielę będzie co i kogo oglądać.
To bardzo dobrze dzień się zapowiada, świetne gonitwy przeszkodowe. Zobaczymy konie, które już trochę znamy, ale też sporo koni przyjeżdża z zewnątrz. Bardzo dużo Czechów zapowiedziało się na ten dzień. Przyjeżdża Greg Wróblewski, przyjeżdża Bartosz, przyjeżdża Paulina Szurowa, przyjeżdżają jeźdźcy, którzy są absolutną czołówką. No niestety nie zobaczymy Józefa Bartosza, który w sobotę uległ groźnemu wypadkowi w Pardubicach, ale już się pozbierał do kupy, to są bardzo twardzi jeźdźcy. Myślę, że, myślę, że prędzej czy później się u nas pojawi. W zeszłym roku mieliśmy przyjemność oglądać go. To już jest top, yy, najwyższa europejska czołówka. Jarosław Myszka będzie u nas gościł, człowiek, który rok w rok zajmuje czołowe miejsca w Wielkiej Pardubickiej. Fantastyczny jeździec, były czempion jeźdźców czeskich, znowu Duszan Andres, którego już znamy, ale fantastycznie sobie radzi też w tym sezonie.
Rozegranych zostanie siedem gonitw. Bardzo ciekawie zapowiadają się też wyścigi płaskie, choć odbędą się one w krajowym składzie.
W gonitwach płaskich mamy gonitwy grupowe, także tutaj jeszcze czekamy na przyjeżdżających z zagranicy. Oni zazwyczaj przyjeżdżają na gonitwy pozagrupowe. No tak są skonstruowane polskie przepisy, że ci zagraniczni y, trenerzy mogą startować w gonitwach wyższej klasy. Tutaj będziemy mieli okazję zobaczyć Brego, zwycięzcę z pierwszego dnia wyścigowego. No tam będzie go na pewno gonił mocno Agatek, który bardzo świetnie się zaprezentował w tym pierwszym wyścigu swoim. Także to jest, to jest bardzo ciekawa gonitwa. Znowu mamy już konie czystej krwi arabskiej na starcie, dwie gonitwy. Tu jak zwykle pełno emocji, bo one walczyły świetnie od początku do końca. W pierwszy i w drugi dzień wyścigowy walka była niesamowita. No zobaczymy, jakie będą rozwiązania, bo tutaj mamy większość debiutów, więc ciężko zaprorokować.
Czesi od poprzedniego sezonu bardzo chętnie zaglądają na Partynice. Nasi trenerzy jednak nie chcą łatwo oddawać zwycięstw, na które polskie konie możemy tym razem liczyć.
Biega Sankyang, który debiutuje w gonitwie przeszkodowej, w gonitwie takiej, która jest dla koni debiutujących i takich, które jeszcze nie mają dużego doświadczenia w gonitwach przeszkodowych. No, myślę, że zaprezentuje się z dobrej strony, bo to świetnie skaczący koń, bardzo ambitny, dzielny, także będzie tutaj walczył pod Duszanem Andresem, doświadczonym jeźdźcem. Będzie biegać cała masa koni, które debiutują w gonitwie dla czterolatków i debiutują w gonitwach płotowych. No całkiem sporo koni, które już znamy, bo na przykład Uczytelka Tańca, mamy też no, troszkę nieobliczalną Infernę, ale znaną już wcześniej też Tiranę, która ma kapitalne pochodzenie przeszkodowe, bo jest córką Jape'a, a wnuczką Enjoy Plana, także złożenie, jak to mówią trenerzy, które samo skacze. To będzie bardzo ciekawa gonitwa, ale też debiutuje, radzę zwrócić uwagę na Mankinda. Sam jestem ciekaw, jak on przebiegnie, bo w tych gonitwach płaskich on jest takim przeciętniakiem, ale to jest duży ramowy koń, który świetnie skacze i myślę, że Tutaj będzie chciał się pokazać z dobrej strony.
Robert Świątek ma także swoich faworytów. Wierzy, że jego konie nie będą w tyle.
No nie ukrywam, że liczę na Sankianga, który powinien być blisko. Oba konie, które biegają w cyklu czterolatków, też powinny zaistnieć w tej gonitwie. Trudno będzie w debiucie zaistnieć Infernie, bo ona jest bardzo takim pobudliwym koniem, który niestety no, musi nauczyć się prowadzić w dystansie. Przyszła z Warszawy, troszeczkę musieliśmy ją przestawić i zobaczymy, ale jest to córka takiej fantastycznej klaczy, która biegała i wygrywała gonitwę za granicą płotowe. Także mam nadzieję, że, że tutaj sobie poradzi z tym. No i wnuczka Jape'a, to jak zwykle, no, ten Jape się tutaj przewija, ale w gonitwach skakanych to jest rzeczywiście objawienie. No liczę, że Brego i Diagnoza pokażą się z dobrej strony. Brego nic mu nie ubyło z formy z pierwszego startu, jest zgłoszony do derby. Oczywiście jest to bardziej prestiżowe zgłoszenie, bo nie wiem, czy on po prostu zdąży. No, nie biegał jako dwulatek, dlatego że dojrzewał i nie wiem, czy jako koń, który wystartował raz w tym sezonie, wystartuje drugi, czy, czy on zdąży do derby się akurat tak przygotować, żeby zaistniał.
Tradycyjnie bomba pójdzie w górę w niedzielę o czternastej piętnaście.